Jeśli chodzi o wdrożenie PPK w Kompanii Piwowarskiej, to myślę, że tak jak zawsze podeszliśmy bardzo rzetelnie do obowiązku informacyjnego, jeśli chodzi o wszystkich pracowników. Myślę, że kluczowe dla sukcesu było z jednej strony zaangażowanie związków zawodowych w pomoc w wyborze właściwego brokera, który pomógł nam też we wdrożeniu. Z drugiej strony to liczne zaproszenia na spotkania online, w których mogli wziąć udział pracownicy, jak i komunikacja mailowa, więc myślę, że staraliśmy się, aby ta informacja trafiła do każdego pracownika, niezależnie od tego, w jakiej jest lokalizacji, niezależnie od tego, na jakim stanowisku pracuje. Myślę, że nie ma widocznych różnic, ponieważ jesteśmy zlokalizowani tak naprawdę w czterech lokalizacjach, bo to są trzy browary w Tychach, w Białymstoku i w Poznaniu, to biuro w Warszawie. Natomiast myślę, że partycypacja na poziomie ponad 70% no, pokazuje, że tak naprawdę udało nam się trafić do każdej grupy pracowników. Więc myślę, że no, tak jak już wspomniałam, kluczem tutaj do sukcesu było, myślę, że zarówno konsultacje ze związkami zawodowymi, więc jakby wciągnięcie pracowników w decyzje i po prostu szeroka komunikacja dostosowana też do możliwości różnych grup pracowniczych, czyli na przykład uwzględniając to, że pracownicy pracują na zmiany, więc jakby dostosowanie godzin spotkań, które też umożliwiało udział wszystkim pracownikom w takich spotkaniach. No i myślę, że też to praca naszych pracowników działu kadr, bo też myślę, ta informacja, która była przekazywana bezpośrednio do pracowników, sposób pracy, który myślę, że niezależnie od tego, czy jest to PPK, czy są to inne benefity dla pracowników, to staramy się też pracowników w tym zakresie edukować.